I'm OG, y'all new to the game.
Cześć wszystkim, z tej strony devaxes i będziemy robić dzisiaj kontrakt na M4A1 Rycerz. Jeśli nam się uda, to będziemy robić kolejny kontrakt na Dragon Lore'a z jednego Knighta. Może nam się uda i przy okazji zrobimy Dragon Lore'a, ale to nie w tym odcinku oczywiście z tym Dragon Lore'em, to już będzie w następnym, jeśli oczywiście nam się uda. Mamy 4 CZ-ki, 75 kielich. Ogólnie kontrakt, żeby zrobić taki kontrakt właśnie z 4 CZ-ek wynosi 70-80 euro, tak plus minus. Mamy też nowe koi, no i co, będziemy robić kontrakt. Mam nadzieję, że udany. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeśli materiał wam się spodoba. No i jeśli zrobimy Knighta, to będzie naprawdę zajebiście, ale dobra. Nowa koi, mamy 40% szans, ponieważ mamy 40, znaczy 40, mamy 4 CZ-ki kielich, no i mamy resztę tych 6 nowy koi, shotgunów koi i tutaj mamy po 20% na każdy z różowych itemów. No i co? Wybierz do wymiany, wybierz do wymiany, wybierz do wymiany. CZ-ka. Mamy CZ-ki. Jeszcze jak to się teraz dziwnie ułożyło. Ja to chciałem osobno zrobić, ale dobra, nie ma osobno. Mam nadzieję, że kontrakt nam się uda. Kontynuujemy, mamy 40% szans. Jak robiłem to na stronce CSGO Trade Up czy jakoś tak, no to udało się za pierwszym razem. No tutaj już pewnie będzie trochę gorzej, ale 40% szans mamy, więc to jest naprawdę sporo. Jak na takiego właśnie Knighta. Czekajcie, ja sobie zamaluję to od razu. Musimy to zamalować. To trzeba zamalować, żebyśmy nie wiedzieli od początku, co nam może dropnąć. A właściwie co nam dropnie. To przy okazji teraz jak właśnie będę malował jakieś rysunki, jak zwykle, żeby przedłużyć odcinek. I później będziecie pisać w komentarzach, 3.15 zaczął kontrakt, kurwa mać, jak można tak przedłużać. Dokładnie tak, ja sobie tutaj będę malował, to możecie właśnie w tym momencie zasubskrybować mój kanał. No i co? Co sobie namalujemy? W sumie, nie wiem, napiszemy sobie tutaj global, o, elite, elite i takie gape, please. To A takie nie wyszło, ale nie B, tylko P, please, serduszko. No i co, w sumie nie będę przedłużał, robimy kontrakt, będzie to kontrakt na M4A1-S Rycerz, gdzie mamy 40% szans i albo dostaniemy jakiś słaby skin z operacji właściwie Phoenix chyba. Chyba Phoenix, no ale dostaniemy Glocka Żywiołaka, na przykład 5-7, Ptasia Zagrywka, czy jeszcze jakiś item różowy, którego w ogóle nie pamiętam nazwy, mamy po 20% na to. Ewentualnie dostaniemy M4A1 Rycerz i będę mógł później zrobić Dragon Lore'a, co będzie fajne. Ale dobra, wysyłamy kontrakt i miejmy nadzieję, że będzie M4A1-S Rycerz.
No i mamy Digla, konspiracja, o tym w ogóle nie mówiłem, no i mi wyleciał fabrycznie nowy Desert Eagle konspiracja. No jeszcze mógł nam wylecieć 5-7 i Glock. Niestety M-ki rycerz nie ma, 60 euro poszło się jebać, ogólnie 70, może coś takiego, plus minus. No i tyle i w sumie pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o komentarzu. No i co? No i mamy Digla. Nie mamy Knighta, mamy Digla. Pamiętajcie o dołączeniu do grup Team vaxes na Facebooku, na Steamie. Polajkujcie tam fanpage'a, tam są ogólnie giveawaye i tam ogólnie postuję dosyć często, więc zapraszam. No i co? To by było na tyle, więc trzymajcie się. Na razie.
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.